Witam. Siema, cześć, czołem, tu ze strony Rafmixs. Zapraszam do oglądania filmu. Nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawienie łapki w górę. Mhm. No to zapraszam do oglądania filmu. Pierwszy rok kanału. Zapraszam Was do mojego filmu Rafmixs. Mój kanał powstał w dwa tysiące osiemnastym roku. ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. To już pierwszy rok mojego kanału. No, dużo się dzieje na moim kanale, więc warto ma, warto subskrybować mój kanał. No, nie wszystkie filmy są fajne. Mogą być ciekawe, ale zawsze coś. No. Zapraszam na trzy moje kanały. Niedawno utworzone. Ym, też. I też na mój. Zapras-, zapraszam na kanał moich znajomych. I też oglądajcie moje filmy, które jeszcze nie oglądaliście. No i subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Mhm. O. Mhm. Mhm. O. O. O, moje filmy pojawiają się, pojawiają się o osiemnastej trzydzieści od poniedziałku. Od poniedziałku do piątku. A dziewiętnasta w sobotę i niedzielę. O. Można sobie wyszukać sobie w wyszukiwarce. O. I tak się prezentuje. No. Obecnie filmów mam już tak Już tak prawie dwieście. No, około dwieście filmów już mam. Tak dokładnie to sto, sto osiemdziesiąt filmów mam na kanale. Więc zapraszam. No to cześć, czołem do nas do następnego filmu. Wpadać śmiało. Nie zapom-, nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawieniu łapki w górę, jak wam się podoba. No to na razie, cześć, czołem do następnego filmu i wpadajcie do, na inne kanały. Cześć!